Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali Go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał: Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa. Tak samo trzeci. I siedmiu z nich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną? Bo siedmiu miało ją za żonę. Rzekł im Jezus: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: Ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Dzisiejsza Ewangelia zabiera nas w podróż do czasów, gdy Jezus spotkał się z saduceuszami, grupą religijną, która nie wierzyła w zmartwychwstanie. Przybyli do Niego z pytaniem, które miało na celu podważenie Jego nauki. Opowiedzieli historię o siedmiu braciach, którzy kolejno poślubiali tę samą kobietę, ale żaden z nich nie pozostawił po sobie potomstwa. Zapytali Jezusa, którego z nich będzie żoną przy zmartwychwstaniu. Saduceusze chcieli zadać pytanie trudne i podchwytliwe, myśląc, że postawią Jezusa w kłopotliwej sytuacji. Jezus jednak odpowiedział im w sposób, który objawia głębię Bożej mądrości i prawdy. Powiedział: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie.
Jezus ukazuje nam, że nasze rozumienie rzeczywistości po zmartwychwstaniu jest ograniczone. Często myślimy o niebie i życiu wiecznym w kategoriach naszych ziemskich doświadczeń i relacji. Jednak Jezus przypomina nam, że życie po zmartwychwstaniu będzie zupełnie inne, przemienione. Relacje międzyludzkie nie będą takie same jak tu na ziemi. Po zmartwychwstaniu będziemy jak aniołowie, żyjąc w doskonałej jedności z Bogiem i z sobą nawzajem. Ale Jezus idzie jeszcze dalej. Wskazuje na Pismo Święte, mówiąc: co się zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Przez to odniesienie do Księgi Mojżesza Jezus przypomina nam, że Bóg jest Bogiem żywych. Abraham, Izaak i Jakub żyją w Bogu. Zmartwychwstanie jest zakorzenione w samej naturze Boga, który jest źródłem życia i który pokonał śmierć. Nasza nadzieja na życie wieczne opiera się na Jego wierności i mocy. To przesłanie powinno mieć ogromne znaczenie dla nas, którzy żyjemy w świecie pełnym niepewności i lęków. Śmierć i cierpienie często stawiają nas przed pytaniami o sens życia i przyszłość. Jezus przypomina nam, że Bóg jest Bogiem żywych. Śmierć nie ma ostatniego słowa. Nasze życie nie kończy się w grobie, ale trwa w wieczności, gdzie Bóg przygotował dla nas miejsce. Dlatego też jako wspólnota wierzących jesteśmy wezwani do życia nadzieją zmartwychwstania. Ta nadzieja powinna kształtować nasze codzienne życie, nasze decyzje, nasze relacje. Jesteśmy więc zaproszeni, aby już teraz żyć w jedności z Bogiem, wiedząc, że On ma moc przemieniać nasze życie i dać nam udział w swoim wiecznym królestwie. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni nam o wielkiej miłości Boga i o obietnicy życia wiecznego, a nasza wiara w zmartwychwstanie umacnia nas w chwilach próby i dodaje nam odwagi do głoszenia dobrej nowiny. Pan Bóg jest Bogiem żywych, a my jesteśmy powołani do życia w Jego obecności na wieki.